Drodzy bracia i siostry, we wczorajszym pierwszym czytaniu słyszeliśmy słowa, że po tym jak Samuel namaścił Dawida na króla, Duch Pański opanował Dawida. I dziś widzimy owoce działania tego Ducha Pańskiego, czyli Ducha Świętego. Otóż ojciec Dawida, Jesse, wysłał swojego najmłodszego syna do obozu izraelskiego, aby zobaczył, jak się wiedzie Izraelitom. I też zaniósł to, czego potrzebowali jego bracia. Pożywienie i inne rzeczy, które ojciec dla nich przygotował. Dawid przybył do obozu izraelskiego, który stał naprzeciw obozu wrogów, Filistynów, wcale nie po to, żeby walczyć. Ale właśnie ten Duch Pański, ten Duch Święty, którego opanował, który dawał mu te dary, które daje Duch Święty, przede wszystkim w tym przypadku ducha męstwa, kazał mu stanąć do boju. I to do boju, do walki nierównej, do walki, którego bali się wszyscy inni, z Saulem włącznie, bo Goliat wystąpił przeciwko wojskom izraelskim, złorzeczył im, naśmiewał się z nich i wyzywał na pojedynek któregoś z nich, mówiąc: jeśli ktoś mnie pokona, my, Filistyni, będziemy waszymi niewolnikami, a jeśli ja pokonam tego waszego przedstawiciela, wy będziecie naszymi niewolnikami. I nikt z Izraelitów nie mógł wystąpić. Wszyscy się bali. Jedynie Dawid, ten, który, jak mówiłem, poszedł tam nie po to, by walczyć, ale ten Duch Pański dał mu tę moc, by iść w bój. Mimo że nie był żołnierzem, był pasterzem, nie był zaprawiony w walce, nie miał żadnej zbroi, tak jak tamten Filistyn, od młodości zaprawiony w walkach, wielki, potężny mężczyzna, uzbrojony po zęby. Tymczasem Dawid szedł tylko z tym, co miał jako pasterz, z kijem, z procą i kamieniami w torbie. Ale miał tę moc, której nikt nie może pokonać. Moc Boga, moc Jego Ducha.
I widzimy, że idzie na to pole, by walczyć z Filistynem nieustraszony, ufając, zawierzając się w pełni Bogu Izraela. I zwycięża. I to jest, bracia i siostry, rzecz niesamowicie ważna dla nas, abyśmy byli otwarci na Ducha Pańskiego, aby zły duch, który operuje przede wszystkim lękiem i który zamyka nas na to, co Pan Bóg chce dokonać w nas i przez nas, nie miał nad nami mocy, lecz właśnie, aby moc płynęła z Ducha Pańskiego. I to jest rzecz niesłychanie ważna, abyśmy codziennie przyzywali Ducha Świętego, by On nam towarzyszył, by On nas umacniał, by nam dawał to życie, którego żaden człowiek dać nie może, a które właśnie daje Bóg. To życie, które nie boi się śmierci. Bo Dawid w istocie, mając tego ducha, nie bał się śmierci. Nawet o tym nie myślał. Był przekonany o tym, że wraz z Bogiem, Jego mocą zwycięży. I zwyciężył. Ewangelia też pokazuje nam faryzeuszy, którzy są jak tamci Izraelici zgromadzeni wokół Saula. Są sparaliżowani. Zapewne i lękiem, ale też i swoim myśleniem, swoimi wyobrażeniami o tym, jak powinna wyglądać religia. Trzymają się sztywno prawa. Nie ma w nich ducha. Nie ma w nich Ducha Bożego, Ducha Pańskiego, Ducha Świętego. Bo widząc człowieka nieszczęśliwego, który ma uschłą rękę i którego Jezus może uzdrowić, zamykają się w sobie i w swojej wizji religijności. I kiedy Jezus ich pyta, co wolno uczynić w szabat? Życie ocalić czy zabić? Oni milczą. Są, jak mówiłem, zamknięci. Są zamknięci na Ducha Bożego. Są zamknięci na miłość. Tak może być i z nami. Wczoraj wspominałem o tym, że zasadą interpretacyjną wszelkich zasad, wszelkich praw w Kościele, wszystkich przykazań, tą zasadą interpretacyjną jest miłość.
Bo Bóg jest miłością, bo Duch Święty przynosi miłość i wlewa w nasze serca. Jeśli tej miłości nie ma, nie ma w nas Ducha Pańskiego. Jezus więc, mimo że naraża się faryzeuszom, uzdrawia tamtego człowieka. A oni zamknięci na Ducha Bożego i pod wpływem innego ducha, bo nigdy nie jest tak, że my nie jesteśmy pod wpływem żadnego ducha. Zawsze jakiś duch na nas wpływa, albo Duch Święty, albo ten duch, którego imienia lepiej nie wymieniać. I to widać, jakie owoce przynosi działanie tamtego ducha w owych faryzeuszach. Wychodzą i naradzają się, jakby Jezusa zabić. Tak, to jest owoc działania tego ducha, który jest kłamcą, oskarżycielem i ostatecznie zabójcą. Jezus potem w Ewangelii Świętego Jana powie im: wy macie diabła za ojca, bo czynicie, dokonujecie czynów waszego ojca. Bracia i siostry, dziś jesteśmy tu po to, aby otwierać się na Ducha Świętego, na Ducha życia, Ducha miłości, który rzeczywiście cudów dokonywał i w Starym Testamencie przez tych, którzy na Niego byli otwarci, i w Nowym Testamencie, i w Kościele, i ten charyzmat, który pojawił się w Kościele i który trwa i przynosi tak bogate owoce, właśnie owoce miłości, ten charyzmat życia konsekrowanego, to też dar Ducha Świętego poprzez człowieka, który się na niego otwarł i który musiał przezwyciężyć bardzo wiele oporów, zapewne i w sobie, i w swoim środowisku, bo był pierwszym, który poszedł na pustynię, który najpierw sprzedał wszystko, co miał i zrobił coś, co wyglądało na szaleństwo, a jednak okazało się i ciągle się okazuje wielkim darem Pana Boga dla Kościoła i dla ludzi. Amen.